Podkarpacka wieś tonęła w zmierzchu, gdy Anna Nowak znalazła starego farmera leżącego we krwi obok stodoły. Miała troje głodnych dzieci czekających w domu, 50 złotych w kieszeni i żadnej przyszłości. Mogła przejść obok. Mogła udać, że nie widziała. Mogła pomyśleć tylko o swoich dzieciach, ale zamiast tego klęknęła przy nieznajomym, rozdarła swoją jedyną czystą bluzkę na bandaże i zaczęła walczyć o życie człowieka, którego nie znała. Nie wiedziała, że ten pojedynczy wybór, ta chwila współczucia w świecie pełnym obojętności zmieni wszystko. Że samotny farmer o imieniu Józef Kowalski będzie jej dłużny życie i że dług ten odmieni los jej i jej dzieci na zawsze. To nie była historia o szczęściu. To była historia o tym, że dobro powraca. Zawsze. Anna Nowak miała 32 lata i wyglądała na 45. Życie nie oszczędzało jej. Każda zmarszczka wokół oczu była rachunkiem za nieprzespane noce. Każdy siwy włos na skroniach dowodem na to, że stres i bieda są szybsze niż czas. Mieszkała z trójką dzieci w wynajmowanej kawalerce w małej wiosce pod Rzeszowem, w budynku, który przypominał bardziej ruinę niż dom. Ściany pokryte plamami wilgoci, jedno okno z pękniętą szybą zaklejoną taśmą, piec na drewno, który grzał tylko wtedy, gdy miała czym go napalić. Dzieci, Kasia 9 lat, Tomek 7, mała Zosia 4, spały razem na jednym materacu rozłożonym na podłodze. Anna spała na starym fotelu w kącie, przykrywając się płaszczem, który służył jej również jako kurtka zimowa, koc i poduszka. Nie było pieniędzy na więcej. Ledwo było na chleb. Mąż odszedł 3 lata temu. Po prostu wyszedł pewnego ranka i nie wrócił. Nie było pożegnania, nie było wyjaśnienia. Tylko cisza i dziury w budżecie, które Anna musiała łatać własnymi rękami. Pracowała jako sprzątaczka w 3 domach, prała ubrania sąsiadom za kilka złotych, zbierała jagody w lesie i sprzedawała je na małym rynku w miasteczku. Każda złotówka była walką, każdy posiłek zwycięstwem. Tego listopadowego wieczoru Anna wracała z pracy. Słońce już zaszło, niebo było szare jak brudna woda, a powietrze zimne i wilgotne. Szła polną drogą, trzymając w ręku małą plastikową torbę z chlebem, mlekiem i najtańszym serem, jaki mogła znaleźć. 50 złotych wydane na jedzenie, które musiało wystarczyć na 4 dni. Liczyła w głowie, planowała każdy posiłek, każdą kromkę chleba. Droga prowadziła obok starej farmy Józefa Kowalskiego, miejsca, które wszyscy w wiosce znali, ale nikt nie odwiedzał. Józef był samotnikiem, 70-letnim mężczyzną, który mieszkał sam od śmierci żony 10 lat temu. Nie miał rodziny, nie miał przyjaciół. Tylko farma, 20 hektarów ziemi, stodoła, stare drewniane ogrodzenie i kilka koni, które hodował z miłości, nie z zysku. Anna mijała farmę setki razy. Nigdy się nie zatrzymywała. Ale tego wieczoru coś przykuło jej uwagę.
Drzwi stodoły były otwarte. To było dziwne. Józef zawsze je zamykał przed zmrokiem. I był tam dźwięk. Niski, bolesny jęk, który brzmiał bardziej jak westchnienie niż krzyk. Anna zatrzymała się. Serce biło jej szybciej. Każdy instynkt mówił jej, żeby iść dalej, żeby nie wtrącać się, żeby myśleć o swoich dzieciach czekających w domu. Ale coś w tym dźwięku, coś desperackiego i cichego, kazało jej zostać. Odłożyła torbę na ziemię i podeszła do stodoły. Drewniane drzwi skrzypiały, gdy je otworzyła. W środku było ciemno, pachniało sianem, końskim potem i czymś jeszcze, metalicznym, ostrym zapachem krwi. Józef leżał obok ściany, na boku, z ręką przyciśniętą do brzucha. Jego koszula była przemoczona krwią, twarz blada jak papier, oddech płytki i nieregularny. Obok niego leżała stara drabina, która najwywidoczniej spadła, ciągnąc go ze sobą. Anna zamarła. Przez chwilę nie mogła się ruszyć. Nie mogła oddychać. Widziała śmierć. Widziała ją w jego oczach, w sposobie, w jaki jego pierś unosiła się ledwo widocznie, w ciszy, która otaczała go jak całun. Mogła odejść. Mogła zawołać pogotowie z telefonu w wiosce, 2 kilometry stąd, i pozwolić profesjonalistom się tym zająć. Mogła pomyśleć o swoich dzieciach, o chlebie w torbie, o tym, że nie może sobie pozwolić na bycie bohaterką, ale nie odeszła. Klęknęła obok Józefa, położyła rękę na jego czole i powiedziała cicho: nie umieraj, proszę, nie teraz. Józef otworzył oczy, niebieskie, mętne, pełne bólu. Spojrzał na nią, jakby próbował zrozumieć, kim jest, dlaczego jest tutaj, czy to anioł, czy człowiek. Anna nie wiedziała nic o medycynie. Nie miała wykształcenia, nie przechodziła szkoleń, ale wiedziała jedno: jeśli nie zatamuje krwawienia, ten człowiek umrze. Zdjęła swoją bluzę, jedyną czystą, którą miała, kupioną z oszczędności 3 miesiące temu, i rozdarła ją na długie paski. Jej ręce trzęsły się, ale pracowały szybko, precyzyjnie. Owinęła paski wokół brzucha Józefa, mocno, pewnie, ignorując jego jęki bólu. Krew przesiąkała przez materiał, ale powoli, coraz wolniej. Kiedy skończyła, wstała i pobiegła do wsi. Nie miała telefonu. Nikt w jej rodzinie nie miał, ale wiedziała, gdzie jest najbliższa budka telefoniczna. Biegła 2 kilometry w ciemności, płuca paliły ją od zimnego powietrza, nogi bolały, ale nie zwalniała. Zadzwoniła po pogotowie, podała adres. Potem wróciła do stodoły i usiadła obok Józefa, trzymając jego dłoń, mówiąc mu, że wszystko będzie dobrze, że pomoc jedzie, że nie jest sam. Nie wiedziała, czy jej słucha. Nie wiedziała, czy w ogóle jeszcze żyje, ale mówiła, bo czasami słowa są wszystkim, co mamy. Pogotowie przyjechało 20 minut później. Zabrali Józefa na noszach, podłączyli kroplówkę, powiedzieli Annie, że zrobiła dobrze, że bez niej prawdopodobnie by nie przeżył. Anna skinęła głową, wzięła swoją torbę z chlebem i poszła do domu.
Była już 10:00 wieczorem, dzieci spały. Zjadła kawałek chleba na stojąco, wypiła szklankę wody i położyła się na fotelu, patrząc w sufit. Nie spała tej nocy. Myślała o starym farmerze, o jego błękitnych oczach, o ciszy w stodole. Myślała o tym, jak blisko była śmierci i jak blisko była odejściu bez oglądania się za siebie. Ale nie odeszła. I to miało znaczenie. Józef Kowalski spędził tydzień w szpitalu w Rzeszowie. Miał pękniętą wątrobę, 3 złamane żebra i wewnętrzne krwawienie, które lekarze ledwo zdążyli zatrzymać. Powiedzieli mu, że miał szczęście. Powiedzieli mu, że ktoś uratował mu życie. Kiedy zapytał kto, powiedzieli mu tylko kobieta z wioski. Nie podała nazwiska. Józef leżał w szpitalnym łóżku, patrząc przez okno na szare niebo i próbował przypomnieć sobie twarz kobiety, która klęknęła obok niego w stodole. Pamiętał tylko ciepło jej dłoni i głos mówiący: nie umieraj, proszę, nie teraz. Kiedy wrócił do farmy, był słabszy, starszy, bardziej samotny niż kiedykolwiek, ale też wdzięczny, głęboko, cicho wdzięczny. Chciał znaleźć kobietę, która go uratowała. Chciał jej podziękować. Chciał oddać dług, który czuł w sercu, ale nie wiedział jak. Tydzień po powrocie Józef dowiedział się, kto to był. Stary ksiądz z wioski przyszedł go odwiedzić i wspomniał mimochodem: ta biedna kobieta, Anna Nowak, podobno znalazła cię w stodole. Słyszałem, że rozdarła własną bluzkę, żeby zatamować krwawienie. Biedactwo, ma troje dzieci i ledwo wiąże koniec z końcem. Józef słuchał w milczeniu. Nazwisko, twarz. Teraz już wiedział. Anna Nowak. Kobieta, którą mijał na drodze setki razy, ale nigdy nie zauważył. Kobieta, która nie miała nic, ale dała mu życie. I Józef Kowalski postanowił, że nie pozwoli, aby jej dobroć pozostała bez odpowiedzi. Ale Anna nie myślała o wdzięczności. Nie myślała o nagrodzie. Miała inne problemy. Właściciel kawalerki, w której mieszkała, podniósł czynsz. Z 400 do 600 złotych miesięcznie. To było więcej niż mogła zapłacić. Więcej niż zarabiała. Próbowała negocjować, błagać, prosić o czas. Ale właściciel był nieugięty. Zapłać albo wynoś się. Anna miała 2 tygodnie na znalezienie nowego miejsca, ale nie było miejsc. Nic w jej możliwościach finansowych. Nic, co mogłoby pomieścić ją i troje dzieci. Każdego wieczoru, gdy dzieci spały, Anna siedziała przy stole, patrząc na liczby w swoim zeszycie. Dochody, wydatki, długi. Matematyka była brutalna. Nie było wyjścia. Nie było nadziei. Może powinnam oddać dzieci do domu dziecka, myślała w ciemności. Może byłoby im lepiej. Może zasługują na coś więcej niż matka, która nie może ich wyżywić. Ale nie mogła.
Nie mogła ich opuścić. To była jedyna rzecz, która jej pozostała. Miłość. I nie zamierzała się jej wyrzec. Pewnego ranka, tydzień po incydencie w stodole, Anna usłyszała pukanie do drzwi. Otworzyła ostrożnie. Na zewnątrz stał Józef Kowalski w czystej koszuli, z kapeluszem w ręku, wyglądający o 10 lat starzej, ale żywy. Dzień dobry, powiedział cicho. Przepraszam, że przeszkadzam. Chciałem pani podziękować. Anna stała w drzwiach, nie wiedząc, co powiedzieć. Nie spodziewała się tego. Nie spodziewała się, że ktoś będzie pamiętał. Nie ma za co, odpowiedziała w końcu. Każdy by to zrobił. Józef pokręcił głową. Nie, nie każdy. Pani uratowała mi życie, a ja... Urwał, patrząc w dół. Nie mam rodziny, nie mam nikogo, ale mam farmę. I chciałbym zaproponować pani coś. Anna czekała. Potrzebuję pomocy na farmie, kontynuował. Nie jestem już młody. Nie potrafię robić wszystkiego sam. Jeśli pani i dzieci chcecie, możecie zamieszkać tam, w małym domku na tyłach, za darmo, w zamian za pomoc przy zwierzętach, sprzątanie, gotowanie. To nie jest wiele, ale... Nie dokończył, bo Anna zaczęła płakać. Cicho, bez słów, łzy spływały jej po policzkach jak deszcz po szybie. Nie płakała z radości. Płakała z ulgi. Ulgi tak głębokiej, że bolała. Anna i dzieci przeprowadziły się na farmę tydzień później. Mały domek był stary, drewniany, z niskim dachem i trzema małymi pokojami, ale był ciepły. Józef naprawił piec, przyniósł nowe materace, kupił proste meble. Nie było wiele, ale było więcej, niż Anna miała kiedykolwiek. Dzieci były szczęśliwe. Kasia pobiegła po farmie, odkrywając konie, dotykając ich miękkich nosów, śmiejąc się po raz pierwszy od miesięcy. Tomek znalazł stary traktor i godzinami siedział na nim, udając, że prowadzi. Mała Zosia zbierała kamienie i układała je w rzędy, tworząc małe królestwa. Anna pracowała ciężko. Wstawała o 5 rano, robiła śniadanie dla Józefa, karmiła konie, sprzątała stodołę, prała ubrania, gotowała obiady. Była zmęczona, ale to było inne zmęczenie. Nie było desperacji. Było w tym coś spokojnego. Józef mówił niewiele. Był człowiekiem cichym, powolnym, niezwykłym w swojej łagodności, ale obserwował Annę z cichą wdzięcznością. Widział, jak ciężko pracuje. Widział, jak bardzo kocha swoje dzieci. I coś w nim, coś, co było martwe od lat, zaczęło powoli się budzić. Miesiąc później Józef zaproponował coś nieoczekiwanego. Siedział z Anną przy kuchennym stole, pijąc herbatę i powiedział: chciałbym, żebyś nauczyła się prowadzić farmę, żebyś wiedziała, jak to wszystko działa, dla dzieci, dla przyszłości. Anna spojrzała na niego zaskoczona. Dlaczego? Bo nie będę tu wiecznie, odpowiedział prosto. I nie chcę, żeby ta farma umarła ze mną. Anna nie wiedziała, co odpowiedzieć, ale skinęła głową.
I tak zaczęła się jej edukacja. Józef uczył ją wszystkiego. Jak pielęgnować konie, jak naprawiać ogrodzenia, jak czytać pogodę, jak zarządzać finansami. Anna uczyła się chętnie, szybko, z głodem wiedzy, którą miała od dzieciństwa. Ale nigdy nie miała szansy zaspokoić, a dzieci rosły. Kasia zaczęła chodzić do lepszej szkoły w mieście. Tomek przestał być cichym, przestraszonym chłopcem i stał się pewnym siebie dzieckiem, które pomagało przy farmie. Zosia nauczyła się czytać, siedząc na kolanach Józefa, gdy czytał jej bajki w zimowe wieczory. Powoli, niepostrzeżenie, stali się rodziną. 2 lata minęły jak sen. Farma rozkwitła pod opieką Anny. Konie były zdrowe, ziemia dawała plony, wszystko działało jak dobrze naoliwiona maszyna. Józef był szczęśliwszy niż kiedykolwiek od śmierci żony, a Anna znalazła spokój. Ale życie lubi testować. Pewnego zimowego poranka Józef zasłabł, zawał serca. Mały, ale wystarczający, żeby trafić do szpitala. Lekarze powiedzieli, że będzie żył, ale musi odpocząć. Musi zwolnić. Musi zaakceptować, że ma 72 lata i nie jest nieśmiertelny. Kiedy wrócił do domu, był słabszy, bardziej kruchy. I pierwszy raz w życiu Józef musiał zaakceptować swoją śmiertelność.
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
Pewnego wieczoru, siedząc z Anną przy kominku, powiedział: chcę, żebyś wiedziała coś. Zostawiłem farmę tobie, w testamencie. Wszystko, ziemia, dom, konie, to twoje. Anna zamarła. Nie mogę tego przyjąć. Możesz i zrobisz, odpowiedział stanowczo. Nie mam nikogo innego, a ty dałaś mi życie. 2 razy. Raz w stodole i drugi raz, kiedy zamieszkałaś tu. Przestałem być sam, a to warte więcej niż ziemia. Anna płakała, nie z radości, z wdzięczności tak głębokiej, że nie miała słów. Józef Kowalski umarł spokojnie we śnie 5 lat po tym, jak Anna go uratowała. Miał 77 lat. Zostawił po sobie małą farmę, troje szczęśliwych dzieci, które nazywały go dziadkiem, i kobietę, która nauczyła się, że dobroć powraca. Anna odziedziczyła farmę. Najpierw chciała ją sprzedać. Czuła się niegodna. Ale dzieci błagały ją, żeby została. To był ich dom. Jedyny prawdziwy dom, jaki kiedykolwiek miały. Więc została. Przez następne 10 lat Anna prowadziła farmę sama. Kasia skończyła szkołę i została weterynarzem, wracając do farmy, żeby pomagać. Tomek studiował rolnictwo. Zosia została nauczycielką w wiosce. Farma stała się miejscem, gdzie wszyscy byli mile widziani. Anna zatrudniała ludzi, którzy nie mieli dokąd pójść. Samotne matki, bezdomnych, starszych bez rodziny. Dawała im pracę, dach nad głową, szansę, bo pamiętała. Pamiętała, kim była i nie zapomniała, kim została. 20 lat po śmierci Józefa Kowalskiego farma była jednym z najbardziej szanowanych miejsc w regionie. Nie ze względu na pieniądze, Nie ze względu na rozmiar, ze względu na ludzi, ze względu na historię, która żyła w każdym kącie tej ziemi, historię o tym, że dobroć nie umiera, że jeden gest współczucia może zmienić nie tylko jedno życie, ale całe pokolenia. Anna Nowak miała teraz 52 lata. Jej włosy były całkowicie siwe, związane w prosty kok, twarz poorana zmarszczkami, które opowiadały historię pracy pod słońcem, śmiechu przy rodzinnych obiadach i łez ronionych w ciszy nocy. Ale jej oczy były spokojne. Miały w sobie coś, czego nie można kupić za żadne pieniądze. Pokój. Siedziała na drewnianej werandzie małego domku, który Józef dał jej 20 lat temu. Dom był teraz odnowiony. Świeża farba, nowe okna, mały ogródek z kwiatami przed drzwiami, ale wciąż ten sam. Wciąż miejsce, gdzie zaczęło się jej prawdziwe życie. Obok niej siedziała Kasia, teraz 30-letnia kobieta, weterynarz, która wróciła do farmy po studiach i nigdy nie wyjechała. Miała dwójkę własnych dzieci, 6-letniego Kubuś i 4-letnią Marysię, którzy biegali po farmie tak jak ona kiedyś, odkrywając konie, śmiejąc się, będąc wolni. Tomek pracował w stodole, 39-letni mężczyzna z szerokim ramionami i spokojnym charakterem swojego dziadka Józefa, którego nigdy nie poznał osobiście, ale którego ducha nosił w sobie. Studiował rolnictwo w Krakowie, wrócił do domu i zaczął wprowadzać nowoczesne techniki, ekologiczne uprawy, zrównoważone zarządzanie ziemią, hodowlę koni terapeutycznych dla dzieci z niepełnosprawnościami. Zosia, najmłodsza, była nauczycielką w lokalnej szkole, którą Anna pomogła zbudować 10 lat temu, używając części pieniędzy ze sprzedaży ziemi. Szkoła była mała, drewniana, pełna światła i śmiechu dzieci, które kiedyś nie miały gdzie się uczyć. Zosia uczyła ich nie tylko czytania i matematyki, ale także czegoś ważniejszego, że pochodzenie nie definiuje przyszłości, że można podnieść się z niczego. Farma, która kiedyś była samotnym miejscem starego mężczyzny, teraz była pełna życia. Nie była już tylko gospodarstwem, była wspólnotą. Anna zatrudniała ludzi, którzy nie mieli dokąd pójść. Samotne matki uciekające przed przemocą domową. Bezdomni, którzy stracili wszystko. Starsi ludzie bez rodziny, którzy potrzebowali celu. Dawała im pracę, prosta, uczciwa praca przy zwierzętach, w polu, w kuchni. Dawała im dach nad głową, małe domki na farmie, podobne do tego, w którym sama kiedyś mieszkała. Dawała im szansę, ale nie z litości, z szacunku. Bo Anna wiedziała coś, czego większość ludzi nie rozumie, że każdy, absolutnie każdy zasługuje na drugą szansę, bo ona sama ją dostała. Tego popołudnia, gdy Anna siedziała na werandzie z Kasią, piła herbatę i patrzyła na zachodzące słońce, usłyszała dźwięk silnika samochodu. Stary, zardzewiały Fiat Uno zatrzymał się przed główną bramą farmy. Z samochodu wysiadła młoda kobieta, może 25 lat, chuda, blada, z dwójką małych dzieci trzymających się jej spódnicy. Anna spojrzała na Kasię. Kasia skinęła głową. Wiedziały obie. Widziały to setki razy. Anna wstała powoli, bo kolana już nie były takie jak kiedyś, i zeszła z werandy. Podeszła do kobiety, która stała przy samochodzie, niepewna, przestraszona, jakby gotowa uciec w każdej chwili. Dzień dobry, powiedziała Anna cicho, ciepło. Kobieta spojrzała na nią i w jej oczach Anna zobaczyła siebie sprzed 20 lat. Desperację, wstyd, strach. Dzień dobry, odpowiedziała kobieta cicho, głosem ledwo słyszalnym. Nazywam się Magdalena. Słyszałam, że może pani potrzebować pomocy. Nie mam dokąd pójść, mąż... Urwała, patrząc w dół na dzieci. Musiałam odejść, nie mam pieniędzy, ale mogę pracować, ciężko pracować, mogę robić wszystko. Anna słuchała, nie przerywając. Widziała sine ślady na nadgarstku Magdaleny, ledwo ukryte pod długim rękawem. Widziała bagaż w bagażniku samochodu, dwie małe torby pełne wszystkiego, co ta kobieta posiadała. Widziała dzieci. Chłopiec około 5 lat, dziewczynka może 3. Ciche, przestraszone, trzymające się matki, jak jedynej rzeczy, która ich chroni. I Anna zrobiła to, co ktoś zrobił dla niej 2 dekady temu. Uśmiechnęła się. Ciepło, bez osądu, bez litości, z czystym, prostym przyjęciem. Witaj w domu, powiedziała. Magdalena spojrzała na nią, nie wierząc. Naprawdę? Naprawdę. Anna wyciągnęła rękę. Chodź, pokażę ci, gdzie będziesz mieszkać. Jest mały domek na tyłach. Nie jest duży, ale jest ciepły. Ma 2 pokoje, kuchnię, łazienkę. Dzieci będą miały swój własny pokój. Magdalena zaczęła płakać. Cicho, bez słów, łzy spływały jej po policzkach jak deszcz. Anna objęła ją, nie pytając, nie mówiąc, po prostu trzymając, bo czasami słowa nie są potrzebne. Czasami obecność jest wszystkim. Kasia podeszła z dziećmi Magdaleny, uśmiechając się, pytając o ich imiona, oferując ciasteczka, które właśnie upiekła. Tomek przyniósł bagaże. Zosia przyszła ze szkoły i zaoferowała pomoc w zapisaniu dzieci do przedszkola. I Magdalena, która rano obudziła się bez nadziei, bez miejsca, bez przyszłości, teraz stała w środku farmy, otoczona przez obcych, którzy traktowali ją jak rodzinę. Wieczorem Anna pokazała Magdalenie mały domek. Był prosty, czysty, pachniał drewnem i lawendą. 2 łóżka w sypialni dziecięcej, duże łóżko w pokoju głównym, kuchnia z małą lodówką pełną jedzenia, którą Anna napełniła wcześniej. To dla ciebie, powiedziała Anna, stojąc w drzwiach. Nie musisz nic płacić, będziesz pracować na farmie, pomagać przy zwierzętach, w ogrodzie, w kuchni. Ale to nie jest służba, to jest wymiana. Ty dajesz swoją pracę, ja daję ci bezpieczeństwo. Równo, z szacunkiem.
Magdalena patrzyła na nią, nie mogąc uwierzyć. Dlaczego to pani robi? Wyszeptała. Nawet pani mnie nie zna. Anna uśmiechnęła się smutno. Bo kiedyś ktoś zrobił to samo dla mnie i nauczył mnie, że dobroć nie jest transakcją. To jest dziedzictwo. Dajesz ją dalej, bo to jedyna rzecz, która ma prawdziwe znaczenie. Magdalena skinęła głową, nie ufając swojemu głosowi. Anna wyszła, zamykając drzwi za sobą. Wróciła do swojego domku, gdzie Kasia czekała z herbatą. To już 10. rodzina w tym roku, powiedziała Kasia cicho. Wiem, odpowiedziała Anna, siadając. Ile jeszcze możemy przyjąć? Anna spojrzała przez okno na farmę. Na domy, stodoły, ziemię, która dawała im życie. I odpowiedziała spokojnie. Tyle, ile będzie potrzeba, bo to nie było o liczbach, to było o ludziach. I Anna nauczyła się od Józefa, że gdy masz więcej niż potrzebujesz, dajesz. Bo to jedyny sposób, w jaki świat staje się lepszy. Miesiące mijały. Magdalena została. Pracowała ciężko, uczyła się hodowli koni, pomagała w ogrodzie. Jej dzieci zakwitły. Chłopiec zaczął się śmiać. Dziewczynka przestała się bać. W nocy, gdy dzieci spały, Magdalena siedziała z Anną na werandzie, pijąc herbatę, rozmawiając o życiu, o przeszłości, o przyszłości. I pewnego wieczoru Magdalena zapytała, jak pani to robi? Jak pani daje tak wiele, nie bojąc się, że coś straci? Anna pomyślała przez chwilę. Potem odpowiedziała, bo nauczyłam się, że im więcej dajesz, tym więcej dostajesz. Nie w pieniądzach, ale w czymś ważniejszym. W spokoju, w sensie, w wiedzy, że twoje życie ma znaczenie. Magdalena skinęła głową, ale Anna widziała, że nie do końca rozumie. Jeszcze nie, ale pewnego dnia zrozumie, bo tak działa dobroć. Przenosi się powoli od osoby do osoby, jak światło przekazywane od świecy do świecy. 5 lat później Magdalena miała własny mały dom w wiosce. Jej dzieci chodziły do szkoły, uśmiechały się, marzyły, a ona sama otworzyła mały sklep z rękodziełem, sprzedając rzeczy, które nauczyła się robić na farmie. Nie była bogata, ale była wolna i szczęśliwa. I gdy ktoś zapytał ją, jak to zrobiła, odpowiedziała prosto: ktoś dał mi szansę. Teraz staram się dać ją innym, bo tak działa dziedzictwo dobroci. Nie umiera, rośnie. 30 lat po nocy, gdy Anna znalazła Józefa w stodole, farma była legendą w regionie. Ludzie przychodzili z całej Polski, żeby zobaczyć to miejsce. Nie dlatego, że było bogate, ale dlatego, że było inne. Bo na tej farmie każdy był mile widziany, każdy miał szansę, każdy był traktowany z godnością. Anna miała teraz 62 lata. Chodziła wolniej, potrzebowała laski do wspierania się przy długich spacerach, ale jej umysł był ostry, a serce większe niż kiedykolwiek. Pewnego zimowego wieczoru siedziała w małym pokoju, który kiedyś był sypialnią Józefa.
Na ścianach wisiały stare zdjęcia, Józef i jego żona w młodości, Anna z dziećmi w pierwszym dniu na farmie, Kasia z jej pierwszym koniem, Tomek na traktorze, Zosia z uczniami. I nowe zdjęcia, Magdalena z dziećmi, dziesiątki innych rodzin, które przeszły przez farmę, które dostały szansę i zbudowały nowe życie. Anna patrzyła na te zdjęcia i myślała o Józefie, o starym, samotnym farmerze, który dał jej wszystko. O człowieku, który nauczył ją, że życie nie jest o posiadaniu, jest o dawaniu. I pomyślała o sobie, o młodej, desperackiej kobiecie, która klęknęła obok nieznajomego we krwi i postanowiła pomóc. O tej pojedynczej decyzji, która zmieniła wszystko. I zrozumiała coś, czego nigdy wcześniej nie rozumiała tak jasno, że każdy z nas ma wybór, każdego dnia, w każdym momencie. Możemy przejść obok, możemy udać, że nie widzimy, możemy myśleć tylko o sobie, albo możemy się zatrzymać, wyciągnąć rękę, powiedzieć: nie jesteś sam. I ta jedna decyzja, ta jedna chwila współczucia może zmienić świat. Nie dla wszystkich, ale dla kogoś. A czasami ktoś to wszystko, czego potrzeba. Tej nocy Anna zasnęła spokojnie, otoczona rodziną, otoczona ludźmi, którym pomogła, otoczona dziedzictwem, które pozostanie długo po jej odejściu. Bo dobroć nie umiera, żyje dalej. W każdym akcie współczucia, w każdej wyciągniętej ręce, w każdym sercu, które decyduje się kochać zamiast lękać się. I gdzieś w ciszy tej zimowej nocy duch starego Józefa Kowalskiego uśmiechał się, bo jego farma, jego dziedzictwo nie było o ziemi, było o ludziach i o lekcji, która przetrwa wieki, że jedno życie uratowane może uratować tysiące, że jeden akt dobroci może zmienić przyszłość i że miłość, prawdziwa, bezwarunkowa miłość, jest jedyną rzeczą, która naprawdę się liczy. Czy jesteś gotów pomóc komuś, kto naprawdę tego potrzebuje? Zostaw komentarz. Co byś zrobił na miejscu Anny? Polub, skomentuj, udostępnij, bo czasami jeden gest współczucia zmienia całe życie.